Pięć miesięcy od deklaracji dzisiaj jesteśmy przed faktem podpisania umowy na wykonanie żłobka miejskiego w Skierniewicach. Na pewno informacja bardzo ważna dla najmłodszych skierniewiczan. Co prawda inwestycja wymaga no, dość dużo pracy i jakby szybkości realizacji, bo nie mamy dużo czasu, wiemy, że do końca roku trzeba ją zrealizować. Ja się niezmiernie cieszę z faktu, iż wykonywać to będzie właśnie firma MIRBUD, bo firma, jak wiecie Państwo, jest, jest znana w Polsce, cieszy się bardzo dobrym uznaniem. Można też powiedzieć, że jest wizytówką miasta, miasta Skierniewice, a jednocześnie jako firma skierniewicka <clears throat> będzie wykonywać naszą skierniewicką inwestycję.
Mamy, mamy nadzieję, że, że nie zawiedziemy tutaj pokładanych oczekiwań i termin oczywiście zostanie dotrzymany, gdyż jest na pewno napięty i wymagający. Sześć miesięcy zbudować przedszkole z pozwoleniem na użytkowanie to nie jest standard wykonawstwa e, na polskim rynku, ale e, naszym zdaniem jest to wykonalne i na pewno tego terminu uda nam się dotrzymać. Także jeszcze raz dziękuję, panie prezydencie, za spotkanie i mam nadzieję, że spotkamy się za pół roku w podobnych nastrojach i, i będziemy mogli przecinać wstęgi otwarcia.
Dziękuję.